Cześć, witam Was w mojej dżungli. Dzisiaj otworzę z Wami dwie paczki z hojami, w tym jedna, która jest, która jest, która była na mojej liście marzeń roślinnych, więc bardzo, bardzo się cieszę. Trochę czekały na to otwarcie, ponieważ chciałam to zrobić z Wami. No i niesamowicie jestem podekscytowana. Może zacznę najpierw od tej paczki takiej w cudzysłowie z bardziej normalnymi, może nie zwykłymi, tylko takimi bardziej y, powszechnymi hojami. I przyznam Wam się szczerze, nie pamiętam, co zamówiłam, bo zamówiłam to dosyć dawno. Miałam wyjazd teraz i poprosiłam, żeby przesyłka do mnie przyszła troszeczkę później. Ale jest pięknie zapakowana. Już kupowałam od tej osoby hoje, więc znam ich jakość, jest naprawdę wyśmienita. Bo to też ma znaczenie, wiecie, od kogo kupujecie, szczególnie przy tych takich hojach, które mają większą wartość. A ta osoba po prostu ma te hoje wypieszczone, wylizane, więc czysta przyjemność w kupowaniu takich roślin. Pięknie zabezpieczona paczka. Na szczęście jeszcze nie jest zimno, więc myślę, że się tym roślinom nic nie stanie. Są przepięknie zapakowane, zobaczcie, każda w oddzielnym woreczku, dodatkowo jeszcze papierowym, żeby się nie zaparzyły. Pięknie, pięknie. No. Ja kupuję swoje hoje na, czy najczęściej na grupach facebookowych, e, takich dedykowanych danym roślinom, bo uważam, że tam można kupić naprawdę rośliny w bardzo dobrych cenach od sprawdzonych osób, także też Wam polecam, jeżeli macie ochotę rozszerzać swoją kolekcję hoi, to to chyba jest najfajniejszy sposób. O, jeszcze są, popatrzcie, w papierze, także no te rośliny nie mają prawa ucierpieć. Oj, to jest jeszcze w tej takiej e, sztucznej wacie, wełnie. Mhm. I jest to... A, dostałam w prezencie coś. Hoya Graffiti Silver i Dischidia. Nie mam Dischidii. Nie przeczytam teraz tej nazwy i to są prezenty. Słuchajcie, dostałam dwa przepiękne prezenty. Bardzo, bardzo się cieszę. Może ja się przesunę troszkę. Zobaczcie na to. To będzie moja pierwsza Dischidia. Przyznam się, nie mam żadnej, więc warto rozpocząć. To jest przepiękna Graffiti Silver.
Mam już taką jedną, ale druga bardzo, bardzo się cieszę, bo to jest, wiecie, nigdy, nigdy za mało roślin. Bardzo dziękuję dla osoby, która mi to sprzedała. Takie prezenty są bardzo miłe. Ja oczywiście nie wyrzucam tych wszystkich papierów, bo ja sobie je zostawiam, dlatego że wszystkie te pudełka się przydadzą, kiedy będę chciała komuś coś wysłać. No musimy dbać o środowisko <laughs> i o recykling, więc zostawiam zawsze to, co może mi się przydać. O, i ta jest, ta już jest w doniczce, to znaczy ona jest ukorzeniona. Zobaczcie. Osoba, od której ją kupiłam, uprawia swoje rośliny w hydroponice. Trzyma je w keramzycie najczęściej, co mnie bardzo cieszy, ponieważ ja też mam taką pół hydroponikę, więc nie będę musiała ich czyścić z ziemi, korzeni i tak dalej. Zobaczcie, jest to hoja helwigniana, jeżeli dobrze czytam. Przepiękna hoja, która się bardzo ładnie wybarwia na słońcu. Może wygląda dość niepozornie, ale myślę, że przepięknie się będzie rozwijać. Ma bardzo ładne unerwienie na liściu, zobaczcie. Nie wiem, czy ostrość złapałam, mam nadzieję, że tak. Tak, fajna, bardzo, bardzo fajna. Zobaczcie, ciekawostka, jak fajnie przygotowany kubeczek. Porobione dziurki, korzenie mają bardzo dobry dostęp do powietrza. Bardzo fajna, dziękuję. Super roślinka, odstawię ją na bok. Kolejna hoja, również w kubeczku ukorzeniona. Świetnie. To Wam daje naprawdę dużą szansę na to, że z tym z tą rośliną się nic nie stanie. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że hoje akurat jeżeli chodzi o mnie, nie są trudne. To znaczy mi się z hojami naprawdę nic nigdy nie dzieje. Tfu, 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 tfu. Te rośliny są naprawdę żywotne. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby ona umarła. No na szczęście no, nie miałam takiej sytuacji. To jest przepiękna hoja, Genung Gading. Jeżeli dobrze wymawiam, to wcale nie jest, znaczy to jest wątpliwe, to mogę, <laughs> mogę się pomylić. Zobaczcie na te liście. To jest coś przepięknego. Jak pięknie są e, unerwione. Dodatkowo one są, nie są zielone, one są po prostu bordowe. Ja wiem, że to może być wynik naświetlania u poprzedniej właścicielki. U mnie tak mocnego światła pewnie nie dostaną. Natomiast nie wiem, no po prostu są przepiękne. Jest przepiękna ta hoja. Piękna hoja. Wow, jestem pod wrażeniem, bo na żywo wygląda sto razy <laughs> lepiej niż na zdjęciach. Piękna, piękna roślina.
I właściwie gotowa do wsadzenia, nie muszę z nią nic robić. To też jest cudowne. I ostatnia paczka od tej osoby. Strasznie mnie dzisiaj głowa boli. I pewnie moja y, energia jest na bardzo niskim poziomie, także was przepraszam. Ale taki dzień czasami jest, że energia minus dziesięć. Ale opakowanie tych roślin dodaje, dodaje sił naprawdę. O tak. Jak takie prezenciki, słuchajcie. Jak to pięknie wygląda. Te hoje bardzo, właściwie zawsze, jak je odpakowuję na żywo, bardzo mnie zaskakują, bo się wydają kompletnie inne na początku, na zdjęciach, a na żywo też są kompletnie inne. To jest niesamowite. Zaraz wyciągniemy karteczkę, bo się gdzieś tutaj schowała. Słuchajcie, to jest hoja, którą kupiłam ze względu na, na jej nazwę. Ona się nazywa Anna Kej. Anna Key. Ponieważ ja jestem Anna, mam już w hoję annulatę, to teraz będę miała Anna Key. Piękna hoja. Co prawda ja nie jestem aż taką miłośniczką tych hoi z takimi cienkimi liśćmi, bo ja zawsze mam wrażenie, że ją odwadniam. Ale jest tak czy inaczej jest naprawdę piękna. Zobaczcie, jak fajnie ta hodowczyni prowadzi swoje rośliny. Kubeczek plastikowy, kubek drugi, który jest z wieloma dziurami, podkładka od spodu, żeby był dostęp powietrza i dopiero tak zabezpieczony kubek jest bezpieczny dla rośliny. Bardzo, bardzo fajne i polecam Wam ten sposób. Sama też się od niej nauczyłam i myślę, że to tylko na dobre wychodzi dla, dla tych roślin. Także te trzy rośliny, jestem pod wrażeniem. Przyznam Wam się, że mam już sześćdziesiąt pięć gatunków hoi, <laughs> a najgorsze, najgorsze, albo najlepsze jest to, że to jest kropla w morzu ilości gatunków, rodzajów, które są możliwe do kupienia. To się nigdy nie kończy. To jest dopiero początek tej choroby, tak czuję. I przechodzimy do drugiej, ostatniej paczki. Słuchajcie, na tą hoję właściwie polowałam od momentu, kiedy zaczęłam się fascynować tym, tymi roślinami. Ale cena tej rośliny na rynku była po prostu nie do przeskoczenia. Nie było szans, żebym ją kupiła, bo to była, jak ja zaczęłam się nią interesować, to to były yy, Trzycyfrowe, czterocyfrowe wartości, więc możecie sobie wyobrazić, jakie to były ceny. W tej chwili na szczęście to już bardzo, bardzo spadło. No i była okazja, nie wiem, czy to <laughs> dobrze, że okazyjna cena, nie wiem, na ile jest ta roślina, powiedzmy, będzie wartością, wartością samą w sobie, dobrą jakościowo rośliną, nie wiem. To się zaraz okaże. Paczka jest bardzo dobrze zamknięta, więc chwilę to potrwa, aż ją otworzę. Otworzyłam oczywiście paczkę od strony. Zdarzy się. Jest. Słuchajcie, jest to hoya silver dollar. Jest to hoya, która naprawdę do niedawna miała ceny z kosmosu. Jest przepiękna, jest bardzo jak na, znaczy może nie jak na hoję, bo hoja ma takie, ale ta jest naprawdę, ma bardzo takie grube, jak grubosz, jak, <laughs> jak drzewko szczęścia, jak ma się takie liście, bardzo grube. A w porównaniu z na przykład z tą hoją, ta jest taka papierowa przy niej, ta ma wielkie, grube liście. To jest hybryda, to jest hybryda, nie powiem Wam teraz, y, jakich dwóch hoi jest to hybryda, natomiast no jest piękna, naprawdę jest piękna, jest trochę podobna do moich dwóch hoi, które mam w, swojej, w swoim zbiorze, już Wam pokazuję. Pierwszą hoją, która ma też przepiękne, takie szare, szaro-zielone liście, to jest hoya Nicholsoniae New, New, New Guinea Ghost. Przepiękna hoja, bardzo fajnie rośnie, mam ją dosyć krótko, więc i tak się cieszę z tego przyrostu. Z tym, że ta hoja ma dużo, dużo grubsze liście. Ona wygląda jak hoja carnosa. Ja nie wiem, czy tam nie ma jakiejś domieszki hoi carnosy w tym. No i tutaj druga hoja, która, zobaczcie, powiedziałabym nawet, że ma jeszcze bardziej jasne, siwe takie wybarwienie. I to jest hoya carnosa Nova Ghost. On, ta jest też przepiękna, bardzo ładna. Ta ma tylko dużo większe liście i dużo takie grubsze. No i ta jest pokryta takim kutnerem, czyli takimi delikatnymi włoskami. Ta natomiast jest kompletnie śliska. No jest piękna. Jest piękna, jest do ukorzenienia, z tego co wiem. Tak, jest do ukorzenienia. Ja swoje hoje ukorzeniam w seramisie i nie mam problemu z ukorzenieniem, więc też tak zrobię tym razem. Tutaj zobaczcie, a propos tej hoi, jakiej się... Ta długo stała. Powiem Wam, że już myślałam, że nic z niej nie będzie. Tutaj też muszę zrobić tak jak w tych hojach, które dzisiaj do mnie przyszły.
Więcej dziurek, bo być może też to jest jakiś problem dla niej, że ona tak nie ma tego dopływu powietrza. Ale seramis jest bardzo dobrym podłożem do ukorzeniania. Gorąco Wam polecam. Nie używam żadnych um, podgrzewających mat. Po prostu stoją sobie przy oknie w zwykłym świetle. I ta też. No, aż jestem ciekawa, jak to na filmie będzie widać. Ale ta jest też przepiękna. Mm. Spełnienie moich marzeń roślinnych. Bardzo, bardzo się cieszę, że ją mam. No i tym miłym akcentem z kijem po środku twarzy. Muszę to odstawić. Albo nie wiem gdzie, bo jestem, mam takie swoje, powiedzmy, pseudo studio wybudowane na kolanie. Muszę sobie pomyśleć jakieś inne miejsce do nagrywania tych moich kwiato-, kwiatkowych filmów, bo do nagrywania filmów takich pseudomakijażowych mam inne miejsce, a tutaj na razie na takim tle nagrywam te moje kwiaty. No ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tutaj to robiła. Zobaczymy, pomyślimy. Tak czy inaczej, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że, cieszy, że cieszycie się razem ze mną, bo ja się bardzo cieszę, bo ach, hoi nigdy za wiele, więc czekam na kolejne. Mam nadzieję, że będzie mnie stać, żeby kupować kolejne, a ja będę mogła Wam pokazywać, jak one rosną. Sama jestem ciekawa, jak ta piękna panna się zadomowi w moim domu. Dziękuję Wam bardzo. A, i zapraszam Was jeszcze raz na mój drugi kanał. Na dole będzie link, jeżeli lubicie takie bardziej kosmetyczno-lifestyle'owe filmy, to tam właśnie je znajdziecie. Zapraszam serdecznie. Jeżeli Wam się ten film podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Bardzo zależy mi na subskrypcjach, nie ukrywam, bo chcę, żeby ten kanał się rozrastał. Mam jeszcze bardzo, bardzo dużo filmów do nagrania na temat całego tego mojego bałaganu, więc subskrybujcie, lajkujcie, a będziemy się dalej spotykać, będzie mi się chciało cokolwiek <laughs> robić. Buziaki, bardzo Wam dziękuję. Do widzenia, hej.